Brzozowski cmentarz komunalny jest starą, ale zadbaną nekropolią. Jest to miejsce szczególnie ważne dla Brzozowa. Na cmentarzu znajduje się bowiem wiele historycznych nagrobków. Jedynym problemem w tym miejscu jest za mały dom pogrzebowy.
Uroczystości pogrzebowe na cmentarzu komunalnym w Brzozowie odbywają się w tym obiekcie. To jest dom pogrzebowy. Widzimy, że jego powierzchnia jest stosunkowo mała. W związku z tym większość uczestników pogrzebu stoi na zewnątrz. Pomieszczenia, w których ksiądz przygotowuje się do pogrzebu, pomieszczenia gospodarcze dla obsługi cmentarza są również stosunkowo małe.
I tu naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców wyszły władze miasta. W dwa tysiące dziesiątym roku zadecydowały o rozpoczęciu budowy nowego, większego domu pogrzebowego. Budowa podzielona jest na etapy, ponieważ koszt całej inwestycji zostanie pokryty z budżetu gminy.
Program użytkowy budowy obejmuje budowę pomieszczenia dla przeprowadzenia ceremonii pogrzebowych z pomieszczeniem na katafalk i ołtarz, pomieszczenia dla księdza w celu przygotowania się do mszy, pomieszczenia dla obsługi cmentarza, pomieszczenia administracyjne, szatnie, pomieszczenie chłodni, sanitariaty w, z uwzględnieniem sanitariatu dla osób niepełnosprawnych i przyłącza zewnętrzne, energetyczny, przyłącz wodociągowy i przyłącz kanalizacji sanitarnej.
Pierwsze prace przy budowie nowego domu pogrzebowego rozpoczęły się w drugiej połowie dwa tysiące dziesiątego roku.
Pierwszy etap, który został wykonany w dwa tysiące dziesiątym roku, obejmował budowę, wykonanie robót ziemnych, budowę ław fundamentowych i ścian fundamentowych oraz wykonanie izolacji poziomych i pionowych ścian fundamentowych i ław fundamentowych.
W tym roku udało się wykonać kolejne prace.
Wybudowano ściany, stropy, podciągi i słupy.
W przyszłym roku dom pogrzebowy ma być już gotowy w stanie surowym, później pozostanie już tylko wykończenie.
Chcemy uzyskać tak zwany stan zamknięty surowy. Będzie on obejmował wykonanie więźby dachowej, włącznie z pokryciem dachu, budowę ścianek działowych, budowę podłoży i pod, podposadzki, wykonanie poziomów kanalizacyjnych, wykonanie i zamontowanie ślusarki okiennej i drzwiowej zewnętrznej.
Najprawdopodobniej nowy dom pogrzebowy będzie oddany do użytku w dwa tysiące czternastym roku. Szacuje się, że jego budowa pochłonie z budżetu milion osiemset tysięcy złotych. Do tej pory inwestycja kosztowała już ponad trzysta trzydzieści tysięcy złotych.